Dzisiaj gościmy w ośrodku szkoleniowym S W A T SWAT, SWAT w Łodzi, czyli Polska Centralna. Jeżeli chcecie zobaczyć, co się dzieje w takim ośrodku szkoleniowym, który zajmuje się szkoleniami tak naprawdę wszelakiej maści do wykonywania prac wysokościowych, zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Chciałbym dzisiaj przedstawić Wam z jednej strony, jak wygląda takie szkolenie i wykorzystywanie w trakcie szkolenia tych różnych elementów sprzętowych, tych zabawek, które tu wiszą jako tło do dzisiejszego, do tej części mówionej tego odcinka.